Kanalizacja powyprowadzona do góry. Pierwsze grzybki puszczam za pierwszy styropian, czyli one wystają 10 cm czy 11, będą na równo z pierwszym styropianem i dopiero w drugim styropianie idę w docelowe miejsce. Tak sobie to wymyśliłem. Tak wyszła pierwsza warstwa. Za chwilę układam drugą warstwę, tylko najpierw muszę rozciągnąć kanalizację. I opianowane. Zrobione podejście pod wannę, zrobione podejście pod brodzik, opianowany WC, zrobione podejście pod umywalkę. Będzie w ten sposób, jest wkuty też w ścianę. I zostawiam to, niech sobie zostanie. Drugą warstwę ułożę później, kiedy indziej. Na razie zostaje łazienka. Łazienka zostaje w takim stanie. Jutro przyjadę, położę pewnie drugą warstwę i biorę się za ten mały hol i wychodzę, że tak powiem, już stąd na salon. No i łazieneczka, tu trzeba uprzątnąć, bo tu jest wszystko. Czyli wyjadę sobie z łazienki, wyjdę sobie tu, gdzieś dojdę do tego momentu, zrobię łazienkę, idę dalej. No i muszę też sprzątnąć cały ten swój bałagan tu. Te wszystkie swoje okablowania, które pozwoziłem, kanalizację. No i posprzątać też tu, przenieść się gdzieś z tym bałaganem, żeby gdzieś robić. Także na razie. Dzisiaj taka była szybka robótka. I pierwsza warstwa, folia. Widzicie, dlaczego też robię, dlaczego robię kanalizację w drugiej warstwie styropianu? No właśnie dlatego, żeby mieć ładnie ułożoną folię na dole. Widzieliście, jak robiłem mankiety? I dlatego poszłem do góry, bo mogłem to ładnie wszystko, że tak powiem, obkleić w miarę szczelnie, jak się tylko da. A teraz sobie poszłem w drugiej warstwie styropianu, wytnę sobie, przykryję to, nie będzie nic widać. A folię mam wyłożoną jak najlepiej. Gdybym poszedł tu po podłodze, ciężko bym miał ją wywinąć, ciężko bym miał to ominąć. Te odejście, te odejście. To jakbym poszedł po dole, przy ścianie też bym miał ciężko tutaj folię ułożyć. Mi było łatwiej po prostu tą folię ułożyć, wystawić te kominki do góry i dopiero się łamać kolankami. Takie moje myślenie. Czy dobre? Nie wiem. Na pewno nie zaszkodzi, woda spłynie. Trzymajcie się.
C'è la luna, mezza mare, mamma mia, me maritare. Figli mia, cutterare, mamma mia, pensaccia tu.